Podpisaliśmy umowę jako Bank Pekao S.A. z Bankiem Gospodarstwa Krajowego dotyczącą udzielenia nam kredytu w wysokości 300 milionów złotych na finansowanie małych i średnich przedsiębiorstw poprzez naszą spółkę Pekao Leasing, spółkę z naszej grupy, która będzie finansowała rozwój małych i średnich firm leasingiem, między innymi na przykład na takie produkty jak maszyny, urządzenia czy pojazdy.
Bank Gospodarstwa Krajowego już po raz piąty zawarł umowę z Pekao Leasing na temat wsparcia małych i średnich przedsiębiorstw działających na rynku polskim w finansowaniu ich działalności leasingowej. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni i dumni i wierzę, że to nie jest ostatni raz, kiedy mogliśmy z Bankiem Pekao i Pekao Leasing razem współpracować. Nasze gwarancje de minimis to jest nasz produkt sztandarowy, nasz produkt flagowy. Dość powiedzieć, że przy ostatnim pomiarze, którego dokonaliśmy, okazało się, że każda złotówka udzielonego kredytu przez banki komercyjne, które z nami współpracują, to już 25% właśnie tych środków jest zabezpieczane gwarancją de minimis. Od 10 lat udzielamy właśnie gwarancji de minimis i skumulowana wartość portfela, który zabezpieczamy właśnie w ten sposób, wynosi już 215 miliardów złotych. Więc jest to kwota ogromna, ale jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, bo właśnie dzięki temu możemy obserwować rozwój lokalnej społeczności, rozwój lokalnych przedsiębiorstw, a wiemy, że wkład małych i średnich przedsiębiorstw w rozwój Polski jest bardzo duży.
Pekao Leasing jest jednym z kluczowych graczy na rynku inwestycji leasingowych i zajmujemy się finansowaniem inwestycji. Leasing jest jedną z form finansowania inwestycji, szczególnie dla małych, mikro i średnich przedsiębiorstw. My działamy na terenie Polski i głównymi naszymi klientami są właśnie przedsiębiorstwa o polskim rodowodzie, które wspierają polski rodzimy kapitał również w małych, lokalnych społecznościach, dzięki czemu mogą pozyskać środki finansowe na inwestycje, podnoszenie swojej konkurencyjności na rynku.